Witam. Togo jest niewielkim państwem usytuowanym w zachodniej Afryce. Zapraszam do oglądania. Lud Batamariba zamieszkujący park Koutammakou znany jest ze swoich glinianych zamków Takienta. Ich centrum jest taras do przyrządzania posiłków, a domownicy w zależności od pogody śpią pod gołym niebem lub w sypialniach. W dwa tysiące czwartym Takienty zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Lasy deszczowe wokół miasta Kpalime przyciągają turystów endemicznymi gatunkami motyli. Podstawą kuchni są bulwy jamu przyrządzane na różne sposoby. Popularnym daniem jest fufu, czyli pire z manioku, jamu albo bananów, podawane z ostrym sosem i rybą. Za fast food w tym kraju służą placki fasolowe akkara i chipsy ze smażonych bananów. Do czasów pierwszej wojny światowej Togo było niemiecką kolonią, którą Berlin utracił już w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego po zajęciu przez wojska Ententy. To właśnie tutaj Brytyjczycy oddali pierwsze strzały w wojnie. W walkach o Togo zginęło stu pięćdziesięciu żołnierzy. Większość ludzi mieszka w małych wioskach rozsianych po całym kraju. Największe miasto Lome rozciąga się wzdłuż wybrzeża, a Neho, historycznie ośrodek handlu z Europejczykami, podupadł. Różnorodne gleby sprzyjają rozwojowi rolnictwa. Togo na rynki eksportowe oferuje kakao, kawę, orzechy shea, bawełnę i ziarna palmy. Intensywne rolnictwo spowodowało jednak spadek zalesienia do poziomu poniżej dziesięciu procent powierzchni kraju. Głównym towarem kraju są jednak fosforany wydobywane na południu. Ważne dla gospodarki są też złoża marmuru, rudy żelaza, boksytu, uranu i chromitu. Pierwszy olimpijski medal Togo zdobyło stosunkowo niedawno. W dwa tysiące ósmym roku w Pekinie Benjamin Boukpeti zajął trzecie miejsce w kajakarstwie. W lokalnym języku Ewe nazwa tego kraju oznacza Dom Morza. Togo to zachodnioafrykańskie centrum przemytu kości słoniowej do Azji. Na szczęście dokonywane aresztowania zmniejszyły skalę zagrożenia dla tych rzadkich zwierząt, jakimi są słonie. W dwa tysiące piętnastym przejęto cztery tony kości słoniowej pochodzącej od ośmiuset zwierząt. Festiwal Ewala to jedno z najważniejszych wydarzeń w kraju, podczas którego setki młodzieńców przechodzi inicjację w mężczyznę. Festiwal w mieście Kara obejmuje pojedynki zapaśnicze, koncerty, wieczory teatralne i recytacje melodyczne griotów. Togo zakwalifikowało się na piłkarski Mundial dwa tysiące szósty, jednak ich reprezentacja przegrała wszystkie mecze w grupie z Francją, Koreą i Szwajcarią. trzydzieści procent togijskich dzieci zmuszona jest do aktywności zawodowej, a drugie tyle ma zahamowany wzrost z powodu niedożywienia. Togijskie kobiety tradycyjnie ubierają się w pagnę. Strój ten składa się z długiego, kolorowego kawałka materiału, ciasno owiniętego wokół tułowia z luźno opadającymi końcami.
Mieszkańcy tego kraju lubią sobie wypić piwo z sorga oraz sok bissap warzony z liści hibiskusa lub przypraw jak cynamon czy goździki. Togo posiada skromne wojska liczące jedenaście tysięcy żołnierzy wszystkich formacji. Wojska lądowe posiadają kilka czołgów T pięćdziesiąt pięć, trzydzieści sześć pojazdów rozpoznania E E dziewięć Cascavel, samobieżne haubice Goździk czy wozy bojowe B M P dwa kupione z Wojska Polskiego. Marynarka wojenna ogranicza się do kilku łodzi patrolowych. Wojska lotnicze stacjonują na dwóch lotniskach. Służą w nich patrolowce Super King Air, lekkie samoloty Alpha Jet i helikoptery Gazelle. Z Togo pochodzi Emmanuel Adebayor, piłkarz grający niegdyś w Manchesterze City czy Crystal Palace. W dwa tysiące dziesiątym przeżył atak partyzantów na autokar jego reprezentacji podczas Pucharu Narodów Afryki w Angolii. Zachęcam, abyście w komentarzach proponowali, jaki kraj przedstawić w następnym odcinku.